Witam, jestem Gold i dziś omówimy sobie trzeci akt fabuły Fontaine, w którym działo się wiele ciekawych rzeczy. Oczywiście na moim kanale macie streszczenie niemal każdego Archon Questa od początku do końca, więc jeżeli nie znacie angielskiego albo skipowaliście dialogi, albo po prostu boicie się, że mogliście coś przegapić ważnego, to gorąco polecam zapoznać się z tą serią. Ale skoro to już powiedziałem, to w takim razie upewnijcie się, że wasze ciała są w wygodnej dla was pozycji oraz zdrowej i zapraszam. Zanim co, przypomnę jeszcze to, co się wydarzyło w poprzednich aktach Fontaine, a głównie to, że Childe, mimo niewinności według Neuvillette, został skazany przez Oratrice. Neuvillette chciał zbadać tę sprawę, ale mieliśmy mu dać trochę czasu, choć jak się okazuje, już w trzecim akcie idziemy po ciężkim dniu spać, gdyż jesteśmy zmęczeni, a nazajutrz przybywa pewna pani imieniem Isadora, która mówi nam, że Monsieur Neuvillette wzywa nas do siebie. Słysząc to, idziemy do Palais Mermonia, żeby dowiedzieć się tego, co Neuvillette ma dla nas do przekazania. Gdy go spotykamy, mówi on, że ma coś ciekawego i chce nas z tym zapoznać, ale to od nas będzie zależeć, czy my mu w tym pomożemy, czy nie. Wtedy mamy retrospekcję sytuacji sprzed kilku godzin, gdzie Neuvillette rozmawia z Furiną, Hydro Archonem. Rozmawiamy oni o bardzo ciekawej rzeczy, bowiem o tym, że pewien dyplomata ze Snezhnai, znany jako The Knave, czyli Arlechino, chce tutaj przyjechać na rozmowę dyplomatyczną. Neuvillette mówił, że Arlechino jest oryginalnie z Fontaine, ale sugeruje, aby odrzucić tą propozycję. Dodaje, że Arlechino jest tu dlatego, aby zobaczyć, co z Childem, ale przez to, że jest to świeża sprawa i nie jest wszystko do końca wyjaśnione, to Fatui i Snezhnaya nie powinni nawierać na nich takiej presji. Tym bardziej, że co oni powiedzą, że jakaś maszyna powiedziała, że Childe jest winny? No, trochę słabe wytłumaczenie. Raczej by to nie przeszło. Hydro Archon, czyli Furina, jednak mówi, że powinna się z nią spotkać. W końcu Snezhnaya i Fontaine są w dobrej relacji, więc odmawianie takiego spotkania mogłoby pogorszyć relacje między tymi zaprzyjaźnionymi narodami. Neuvillette mówi, że Snezhnaya i Fontaine dla siebie są dobrymi nacjami, ale to nie oznacza, że są jeszcze przyjaciółmi. Również dodaje, że bycie nieprzygotowanym na takie spotkanie popsułoby ich relacje, a nie naprawiło. Furina jednak stawia na swoim, a potem błaga Neuvillette, żeby z nią poszedł, a potem znowu się chwali, jaka to nie jest super, po czym licząc na Neuvillette wychodzi. Ta cała Furina. Następnie jednak mamy opis owego spotkania, gdzie jest Monsieur Neuvillette, Furina, czyli Focalors, czyli Hydro Archon oraz The Knave, czyli Arlechino, czyli czwarty Harbinger. I w sumie to trójka sobie siedzi i popija herbatkę i rozmawiają w sumie o niczym ważnym, poza tym, że Arlechino wypomina Furinie, że jej dwójka dzieci z House of Hearts, czyli tego sierocińca, który ona prowadzi, czyli po prostu Lyney i Lynette, zostali przez nią aresztowani, ale w sumie poza tym to taka typowa pogadanka. Pitu pitu, ale nagle Neuvillette mówi, żeby Arlechino przeszła do rzeczy, bo pewnie jest tutaj odnośnie Childa. Czwarty Harbinger nie zaprzecza, ale mówi, że nie muszą Childa wyciągać z więzienia, jeżeli nie chcą, no bo w końcu jest więźniem. Jednak Arlechino chce sama wejść do fortecy Meropide, czyli właśnie tego więzienia, żeby się po prostu z nim spotkać i zobaczyć, czy wszystko z nim dobrze. Furina jednak zdaje się być zakłopotana, co potem wyjaśnię, ale Neuvillette ratuje sprawę, mówiąc, że forteca jest bardzo autonomicznym regionem, co oznacza, że rządzi się swoimi prawami i tak naprawdę władze Fontaine nie mają zbytnio kontroli nad tą fortecą. W sensie mają, ale traktują to jako osobny w ogóle region i raczej się tym nie interesują. Więc Neuvillette wysuwa inną propozycję. I tutaj kończy się retrospekcja. Nasz dziadek mówi, że jego pomysł to wysłanie kogoś do fortecy, aby zdał raport o Childzie. Jednak dlaczego Neuvillette aż taki pomysł chciał mieć? Otóż sprawa się komplikuje, gdyż Childa po prostu w tej fortecy nie ma. Nie wiadomo jak, ani gdzie, ani kiedy zniknął on z fortecy, jednak wiemy, że nikt jej nie opuścił, więc musi być gdzieś w środku. I tego też obawiała się właśnie Furina. My jako przyjaciele Tartaglii, czyli Childa, zgadzamy się go odszukać, pomagając przy tym Neuvilletowi. Dodatkowo forteca nie jest do końca więzieniem, a miejscem spotkań dla oskarżonych, gdy jest to właśnie silnie autonomiczny region i ludzie tam po prostu żyją, a nie są jakby za kratkami. Zresztą dowiecie się tego w tym questie, co oni tam dokładnie robią. Neuvillette mówi jednak, że mimo iż ma tam swoich ludzi i osobiście zna się z dyrektorem tego więzienia, a bardziej lordem, to nie może on sobie od tak tam wejść, więc musi kogoś fałszywie oskarżyć. Dodaje on, że oskarży nas fałszywie, po czym zostaniemy tam zaprowadzeni jako przypadkowi więźniowie na jakiś krótki czas. My oczywiście, chcąc uratować Childa, zgadzamy się, jak mówiłem, no ale na koniec, co ciekawe, Neuvillette daje nam ciasto i ono też będzie ważne. Mamy ogółem spotkać się z Neuvillettem koło fortecy, ale najpierw chcemy się dosyć najeść, aby nie być głodnym, gdyż nie wiadomo, co nas czeka w fortecy. Idąc do Café Lucerne, zamawiamy dużą ilość jedzenia i gadamy coś o fortecy, co słyszy Charlotte, czyli dziennikarka. Mówi, że słyszała o czymś, że gadamy o fortecy, ale Paimon prawie się wygaduje, ale w ostatniej chwili mówimy, że spoilerowaliśmy zakończenie książki publicznie, dlatego sami idziemy do fortecy, ponieważ przeskrobaliśmy, ale spokojnie, na krótko. Charlotte wtedy prosi nas, abyśmy zdobyli dla niej informacje odnośnie tej fortecy, bo nikt nie wie zbytnio o niej, a w zamian za to zapłaci nam za jedzenie, na co Paimon się zgadza, a Charlotte, widząc ile jedzenia zamówiliśmy, się trochę przeraża, bo Paimon była bardzo głodna. Po zjedzonym posiłku oczywiście idziemy do Neuvilleta z pełnymi brzuchami. Kiedy docieramy na miejsce, Neuvillette mówi, żebyśmy na siebie uważali, żebyśmy nie wpadali na Wriothesleya, czy tego lorda więzienia, bo możemy narobić sobie kłopotów. Poza tym wzywa on do nas policjantkę, a bardziej osobę z The Guards, która nas oficjalnie aresztuje i bierze na dół. Wtedy oddaje nas ona w ręce recepcjonistki, która mówi, że musimy się zarejestrować.
Co ciekawe, czyta, że jesteśmy oskarżeni na czterdzieści pięć dni przez, uwaga, zjedzenie ciasta Arkona bez jego zgody. Tak, Neuvillette dał nam to ciasto specjalnie. Poza tym recepcjonistka robi nam zdjęcia i znowu nas odprowadza do osobnika imieniem Dekin. Oczywiście próbujemy zadać mu jakieś pytanie odnośnie fortecy, jednak ten siedzi cicho, ale po chwili mówi, że po prostu siedzi cicho, bo nie mamy mu czym zapłacić, ale za to, że nie stwarzamy w sumie od początku problemów, jak niektórzy więźniowie, którzy płaczą i w ogóle, ponieważ Dekin również jest więźniem, co zapomniałem w sumie wspomnieć, to mówi, o co tutaj tak naprawdę chodzi. Otóż w więzieniu nie ma mory, a rządzi tutaj inna waluta, kupony. Można za nie kupić cokolwiek, a nawet poukładać sobie życie, czy jak on to sam powiedział, zmienić swój los. Wyjaśnia też, że dzięki kuponom znaczna większość więźniów po odsiedzeniu wyroku tutaj zostaje, bo im po prostu jest tutaj dobrze. To również wyjaśnia, dlaczego tak mało ludzi wie o fortecy, no bo sporo tutaj nikt się nie wydostaje, bo każdemu tutaj dobrze, no to nikt tego publicznie nie mówi, co tam się dzieje. Kiedy dochodzimy do celu podróży, czyli bramy wewnętrznej fortecy, spotykamy meki, które wydają się na nas iść i kiedy przygotowujemy się do bitwy, nagle wkracza Wriotheseley, czyli dyrektor Lord więzienia. Po prostu główna osoba tutaj, do której każdy ma respekt, nawet Dekin. Ciekawe, kiedy Wriotheseley pyta się nas, jak nasz osobnik się sprawował, odpowiadamy mu, że dobrze, za co Wriotheseley daje mu dodatkowe kupony, ale na początku chce nas oprowadzić, ponieważ wie, że jesteśmy przyjacielami Monsieur Neuvillette, więc rozdzielamy się z Dekinem i idziemy z Wriothesleyem. On nas zabiera najpierw do Coupon Cafeteria, czyli miejsca, gdzie możemy za darmo coś codziennie zjeść, no bo w końcu więźniowie muszą się jakoś wyżywić, no jest to podstawowa potrzeba człowieka, a potem zabiera nas do miejsca zwanego Pankration Ring, które służy do tego, żeby spory między więźniami były załatwiane właśnie tam poprzez bójkę. I co ciekawe, zwycięzca może dostać kupony, ale jeżeli ktoś pobije się za mocno lub kogoś zabije, to dostaje on jeszcze kilka lat, to jest dosyć ryzykowne. No a poza tym są tam również obstawiane walki. Na trzecim przystanku Wriotheseley mówi nam, że mają tutaj fabrykę meków oraz dodaje, że na razie nie musimy się przejmować pracą, ale to właśnie tutaj będziemy zarabiać nasze kupony. Poza tym spotkamy Lyney i naprawdę jesteśmy zdziwieni jego obecnością, jednak Lyney mówi, że po prostu się zapatrzył na coś i już nie przeszkadza Wriothesley'owi, tak jakby chciał udawać, że się nie znamy przed nim, co my również robimy i idziemy po prostu dalej. Ostatnim czwartym przystankiem w prowadzce po fortecy jest Sigewinne, czyli po prostu pielęgniarka zajmująca się więźniami. W dodatku Wriotheseley zaprasza ją na zjedzenie obiadu z nami, bo dodaje, że nasza prowadzka dobiegła końca. Kiedy idziemy na spotkanko w czwórkę, w sumie dowiadujemy się dwóch rzeczy. Wriotheseley chciał po prostu wiedzieć, co tam u Neuvilletta, gdyż prywatnie są przyjaciółmi i czasami się spotykają, natomiast skoro u niego wszystko dobrze, to Wriotheseley zostawia nas i od teraz jesteśmy faktycznie wolnymi więźniami i musimy radzić sobie sami. Poza tym dowiadujemy się, że darmowe racje żywnościowe w Coupon Cafeteria są tak naprawdę randomowo dobrane i zapakowane w pojemnik, więc nigdy się nie wie do końca, na co się trafi. Na koniec owego dnia idziemy jeszcze do naszego pokoju, gdzie zauważamy kartę Lyney'a. Jest na niej napisane, że fajnie, że na nas wpadł oraz zaprasza nas na spotkanie w strefie produkcji następnego dnia. Co ciekawe, Traveler, czyli my z Paimon, domyślamy się, że pewnie jest on tutaj, bo Arlechino go wysłała, aby też ktoś z Fatui zbadał sprawę zaginięcia Childe'a. Następnego dnia udajemy się do strefy produkcji, gdzie zarabia się kupony, a bardziej jesteśmy tam zaciągani przez strażnika. Oczywiście wszystko nam potem strażnik imieniem Granville wyjaśnia, a my zaczynamy pracę. Po wykonaniu pracy dostajemy czterysta kuponów i za każdym razem będziemy tyle dostawać i mimo że jesteśmy teraz zmęczeni, to musimy znaleźć przecież Lyney'a. Po chwili szukania znajdujemy go i oczywiście pytamy się, co on tu robi. Najpierw mówi nam, że on zrobił występ i podczas niego portfele publiczności zniknęły i został on oskarżony, ale my tak łatwo się nie dajemy i myślimy, że jest to podpucha i pytamy się, o co naprawdę tu chodzi, co on tak naprawdę robi w tym więzieniu. Okazuje się, że Arlechino faktycznie wysłała Lyney'a, Lynette i w dodatku Freminet do fortecy, aby ją zinfiltrować, bowiem jej inni szpiedzy znikali bez śladu, a w dodatku Arlechino podejrzewa, że forteca ma jakiś sekret. Lyney mówi w dodatku, że Arlechino doszła do konkluzji, że Furina nie ma przy sobie gnozy, to jest zastanawiające, gdyż raczej większość arkonów ma je przy sobie, albo bardziej w sobie, no chyba że mają serio jakieś powody, żeby tej gnozy przy sobie nie mieć, tak jak Raiden czy Nahida. Lynette i jej brat jednak nie wiedzą, jak Arlechino doszła do takiej konkluzji, ale jej wierzą i mówią, że sekret fortecy jest właśnie taki, że to tutaj leży gnoza, a bardziej po prostu podejrzewają, że jest taki sekret, bo nie jest to oczywiście potwierdzone i chcą to zinfiltrować. My oczywiście mówimy, że jesteśmy po Childa, bo Neuvillette tak kazał. Lyney wtedy mówi, że możemy połączyć siły w przeszukiwaniu fortecy i odkrywaniu jej sekretów, bo w końcu obydwu nam zależy na powstrzymaniu przepowiedni Fontaine. Przepowiedni odnośnie zatonięcia wszystkich ludzi Fontaine poprzez podnoszenie się poziomu wody. Początkowo odrzucamy ofertę, jednak kiedy Lynette mówi, że bardzo na tym zależy Lynneyowi, zgadzamy się wymieniać informacjami. I tak pierwszą informacją, jaką to rodzeństwo nam daje, jest to, że forteca ma rzekomo jakąś opuszczoną strefę i w sumie tyle. My oczywiście domyślamy się, że hej, tam może być Childe, jednak zanim cokolwiek zrobimy, musimy coś zjeść, bo oczywiście jesteśmy głodni po całym dniu roboty. W restauracji jemy troszkę gorsze jedzenie niż wczoraj, jednakże spotykamy tam Widoka, czyli więźnia, który mówi, że jesteśmy jeszcze niedoświadczeni i dodaje, że to miejsce ma tak zwane hidden rules, czyli ukryte zasady. Gdy chcemy zapytać się, jakie to są zasady, oczywiście domaga się kuponów, jednakże rozumie on, że nie mamy ich zbyt wiele, więc daje nam czas na ich zarobienie. Kiedy jednak zarobimy, mamy się do niego zgłosić, jeżeli chcemy informacje. Resztę dnia spędzamy raczej na odpoczywaniu i jedzeniu, po czym znowu idziemy spać i mamy już trzeci dzień w celi. Jednak podczas snu mamy wizję, gdzie widzimy najpierw wizję Childa, a potem jego samego.
W sumie to nic on nie robi. Stoi na środku fortecy i prawdopodobnie nad czymś myśli, jednak mamy napisane, że Childe był przez coś wzywany. Wydaje się to być dziwne i po przebudzeniu mówimy o tym Paimon, na co ona mówi, że prawdopodobnie była to właśnie świadomość Childa, którą nam przekazał poprzez jego wizję, którą oczywiście mamy z aktu pierwszego. Następnie po prostu idziemy do pracy, co będzie naszą rutyną wręcz bym powiedział. Po pracy natrafiamy na Rowana, czyli więźnia, który jest w tym więzieniu, a bardziej fortecy już piętnaście lat i żyje mu się dobrze, dlatego zadajemy mu pytania odnośnie właśnie Hidden Rules, czyli tych ukrytych zasad, bo prawdopodobnie może coś o nich wiedzieć. Mówi nam on, że faktycznie jest coś takiego jak ukryte zasady i mówi nam, że jedna z nich otoczona jest w dodatku pewną legendą. Bowiem kiedyś był chłop, który bardzo intensywnie pracował, jednak pewnego dnia podczas lunchu zniknął i nie dość, że nikt nie wiedział, gdzie jest, to jeszcze nikt go nie pamiętał. Stąd ukryta zasada, że jeżeli będzie się ciężko pracować przez trzy dni z rzędu i nic poza tym nie robić, to potem podczas lunchu stanie się coś strasznego, jednak nas to intryguje i chcemy to oczywiście sprawdzić. Potem idziemy coś zjeść, co Paimon określa, że jest bardzo dobrym daniem, a potem idziemy jeszcze do roboty i idziemy spać. I teraz trzy dni będziemy realizować swój plan. Więc idziemy do roboty, bo musimy zasuwać, a nie się opierać o ściany i nic nie robić. Więc przez trzy dni z rzędu ciężko pracujemy i w końcu po tych trzech dniach podczas lunchu spodziewamy się fajerwerków, jednak wszystko jest pozornie normalne. Gdy jednak otwieramy nasze pudełka z jedzeniem, dostajemy dziwne fioletowe mięso. Pytamy się Woolseya, który rzekomo gotuje te dania, czy to na pewno normalne, ale on mając nas w nosie mówi, że wszystko powinno być dobrze. Na tą wiadomość Paimon i my dochodzimy do wniosku, że musimy zrobić śledztwo o tym przypadku na własną rękę. Pytamy się trzech osób, jakiegoś typa, który nic ciekawego nie mówi, Rowanda, który mówi w sumie, że Sigewinne znika zawsze na trzydzieści minut przed lunchem, co wydaje się dziwne i zastanawiamy się, gdzie ona może się podziewać, choć potem właśnie jest ona trzecią osobą. Jak ją spotykamy, ona mówi, że po prostu lubi sobie patrzeć na pracujących ludzi. Dlatego potwierdza nam ona, że jest ona Meluzin, a nie człowiekiem. Następnie dalej szukamy i wpadamy na Dikana, czyli osobę, co nas do fortecy przyprowadziła. I w zamian za szepnięcie dobrego słowa o nim, on dostał kupony. To ciekawe, podzielił nam się on nimi z nami, a po otrzymaniu tych kuponów dalej kontynuujemy śledztwo i zaprowadza nas ono do sali, gdzie Sigewinne właśnie sobie leczy chorych, ale przed nią leży sobie taki notes, w którym jest napisane, że Meluziny postrzegają kolory i ogólnie świat inaczej niż ludzie i na przykład czasami piękny prezent w oczach Meluzin może być brzydki w oczach ludzi lub vice versa. Kolejnie spotykamy Lynette na zewnątrz, która mówi, że Lyney dalej jest ciekawy owej opuszczonej strefy, natomiast Lynette, przez to, że jest dłużej niż my, daje nam kolejne kupony i mówi, że one nie tylko mogą dać nam jakieś rzeczy, ale także dostęp do informacji od niektórych ludzi. Po tym dość dziwacznym dniu idziemy spać. Dochodzimy jednak do wniosku, że nie warto poruszać kwestii tego mięsa, bo raczej nie ma to związku z Childem i ogółem raczej to namieszało nam w głowie, a nie przybliżyło do Childa. Jednak myślimy, że hej, Childe lubi walczyć, więc może w Pankration Ring, czyli miejscu, gdzie po prostu ludzie walczą, będzie o nim coś wiadomo. I tak jak budzimy się następnego dnia, pierwsze co to idziemy oczywiście do pracy. Ech, ta praca. Choć teraz bierzemy sobie lżejszą pracę, więc się nie przemęczamy, a po pracy mamy lunch, na którym jest normalne jedzenie. Potem idziemy do wcześniej wspomnianego Pankration Ring. Tam spotykamy chłopa, który mówi, że raczej nikt nie chciałby z nami walczyć, bo widać, że silni jesteśmy, jednak przedstawia nam pewną grę w rękawiczki, a do wygrania są kupony, więc sobie gramy i wygrywamy.
On w zamian mówi nam kolejną hidden rule, czyli ukrytą zasadę. I zasada jest taka,
żeby w obstawianiu walk nie obstawiać jednocześnie na dwóch bokserów po przeciwnych stronach. Mówi, że wtedy następnego ranka spotka nas coś złego i mówi tam znowu jakąś historię o bokserze, który był zamaskowany, ale mu kazali zdjąć maskę, ale on odmówił i zachował dzięki temu honor. I ma być to przykład, żeby nie robić czegoś niehonorowego, czyli obstawiania na dwóch bokserów jednocześnie. No, więc chyba nie muszę mówić dalej, co robimy, ale oczywiście poszliśmy spać, potem do pracy, do jedzenia i następnego dnia
za trzy tysiące kuponów, czyli dosyć dużą część z naszych czterech i pół tysiąca,
daliśmy na obstawianie na dwóch różnych bokserów mierzących się ze sobą. Następnie od razu idziemy spać, a rano przychodzi do nas strażnik i mówi, że dostaliśmy przesyłkę, co wydaje się dziwne. Paimon jest przerażona, a już totalnie szaleje, gdy otwieramy przesyłkę, a tam znajduje się butelka czegoś, co wygląda jak substancja płynąca w żyłach. Wtedy stwierdzamy, że nie pójdziemy do pracy, co kosztuje nas czterysta kuponów kolejne, a robimy to po to, żeby zbadać, co to za substancja, gdyż nie chcemy jej otwierać. Idziemy do naszego ringu, jednak zanim co spotykamy pewnego promotera, czyli osobę, która chciała zareklamować Fontę, czyli napój właśnie w fortecy, ale Wriotheseley stwierdził, że nie i w sumie to tyle. Choć kiedy docieramy do ringu, oczywiście po powiedzeniu Collinsowi, że w sumie nic takiego się nie stało, on mówi nam, że to właśnie Fonte jest sponsorem tych walk, a my łączymy to w kropki i myślimy, że promotor przyszedł tutaj, aby po prostu mieć z tego profit, a nie tylko sponsorować walki nadaremno w fortecy, a nie sprzedawać tu Fonty. Co więcej, sterta papierów obok potwierdza naszą teorię. Następnie idziemy z powrotem coś zjeść, a potem robimy lekkie prace, aby zrobić trochę kuponów.
I reasumując, to w sumie nic nam się nie łączy z Childem.
Idziemy więc spać, a rano znowu pomijamy poranną zmianę, aby robić śledztwo, bo może jednak coś znajdziemy. O dziwo spotykamy Widoka, a jako już trochę zarobiliśmy, to oczywiście sobie idziemy do niego i pytamy się, jaka jest ukryta trzecia zasada. Wtedy on nam mówi, żebyśmy się nigdy, ale pod żadnym pozorem nigdy nie zbliżali do pewnej rury, ponieważ legenda głosi, że jest tam grupa kanibali. Oczywiście nie muszę dodawać, że Traveler zamierza tam iść, choć przed tym pytamy się trzech osób stojących przy tych rurach, czy oni coś wiedzą na jej temat.
Jednak oni dziwnie nie chcą z nami rozmawiać, więc idziemy do strażnika, chcąc dowiedzieć się czegoś więcej od niego, więc Paimon mówi, że coś nie daje jej spać w nocy, oczywiście zmyślając to, na co strażnik odpowiada, że w nocy są czyszczone właśnie rury i one mogą powodować hałas i co ciekawe, dziś w nocy również one będą czyszczone, co idealnie się składa, gdyż po prostu będziemy mogli je zbadać. Idziemy więc spać, aby budzić się w środku nocy, jednak mamy znowu wizję i okazuje się, że Childe tak jakby znał się z tamtą trójką typów. Biegnął on do nich i powiedział im, że coś go wzywa i musi on gdzieś iść, co jest oczywiście ciekawe. Następnie dochodzimy do siebie i Paimon mówi, że po prostu spaliśmy i jest czas na pójście do rur. Tam spotykamy tych trzech typków i najpierw są oni wrogo do nas nastawieni, ale kiedy mówimy im dokładnie to zdanie, które powiedział Childe im w naszym śnie, stwierdzają, że my znamy ich bossa. Yy, tak, okazuje się, że Childe przez to, że dosyć długo był we fortecy, wyrobił sobie taką reputację, że trzej ludzie za nim podążali.
Mieli oni za zadanie od Childe'a znaleźć ucieczkę z tego więzienia i faktycznie wskazali mu drogę tą rurą, jednak okazało się, że Childe faktycznie zniknął, jednak ta rura jest tak naprawdę ślepym zaułkiem.
Teoretycznie ta droga podejrzewają, że może prowadzić do opuszczonej strefy i stamtąd Childe teoretycznie mógł wypłynąć, jednak normalnemu człowiekowi by to się nie udało, gdyż forteca jest położona zbyt głęboko pod wodą i fizycznie nie jest to możliwe.
W dodatku ta trójka przyznaje, że zmyśliła tą hidden rule, czyli ukrytą zasadę o kanibalach, tylko po to, żeby odciągnąć od siebie uwagę, żeby nie zostać nakrytym.
Postanawiamy więc zbadać ową rurę, żeby dowiedzieć się czegoś więcej.
Kiedy docieramy do rury, trójka typów mówi, że to właśnie tutaj Childe poszedł w dół, jednakże było tam trochę wody, a obecnie jest tam, jak można zauważyć, masa wody. Jest dosłownie jakby ktoś tam coś rozlał. Podejrzewamy więc, że Childe faktycznie sobie popłynął tą wodą, jednak wiemy, że nasz rudzielec jest dobrym pływakiem, więc prawdopodobnie nic mu nie jest. Wtedy jednak przychodzi nam do głowy pewien inny bardzo dobry nurek, czyli Freminet, którego oczywiście chcemy użyć, aby zbadać sprawę. Jednak robi się już późno, więc musimy po prostu iść do łóżek spać. Jednak przed tym mamy plan, żeby dnia jutrzejszego poprosić Lyney'a, a bardziej jego brata o to, żeby po prostu odszukał Childe'a. I w sumie to tyle. Idziemy spać i na tym kończy się akt trzeci. Reasumując, poszliśmy do więzienia szukać Childe'a, a złamaliśmy trzy rzekomo ukryte zasady, a w zamian za to mamy kilka ciekawych rzeczy do rozwiązania. Jakieś fioletowe mięso, butelkę z czerwonym płynem oraz, co ważne, grupę dowodzoną przez Childe'a, dzięki której prawdopodobnie w jakiś sposób on uciekł. No a poza tym jest jeszcze kwestia dziwnej powodzi, a bardziej rozlanej wody oraz opuszczonej strefy, którą przeszukał Lyney. Rozwiązanie tych zagadek i rozjaśnienie rzeczy będziemy mieli dopiero w akcie czwartym, którego nie zdecydowałem się dawać w jednym odcinku z tym aktem, Gdyż jest on troszeczkę dłuższy niż trzeci akt, a nie chcę robić kolejnego tak długiego odcinka i mam nadzieję, że mi to wybaczycie, a ja postaram się jak najszybciej zrobić ten czwarty akt. Jednak to, jak mówiłem, byłoby na tyle. Mam nadzieję, że wam ten akt się podobał, bo według mnie nie był on aż tak ciekawy, natomiast wiem, że w czwartym akcie dzieje się dużo więcej ciekawych rzeczy, a trzeci akt tak naprawdę jest tylko takim wstępem do właśnie czwartego aktu. Oczywiście zapraszam was do sekcji komentarzy czy na serwer Discord, link w opisie, aby podzielić się opinią, bądź na przykład napisać, co zrobiłem źle lub czy coś pominąłem, albo po prostu, żeby ze mną popisać. Tymczasem żegnam się z wami, miłego dnia, czy kiedy tam oglądacie, dobrych wiszy i adios.